Po dziesięciu latach razem dajesz mi filtr polaryzacyjny?
Hmm?
Nina ma dom, ma faceta. Okazuje się, że to jest wszystko domkiem z kart.
Nina! Cześć!
I jej mała córeczka mówi do niej: mamo, musisz spróbować coś zrobić dla siebie. Musi się odważyć na miłość do człowieka, którego kocha pół Polski.
Mamo, co ty robisz?
O Boże, przepraszam. Próbuje osiągnąć coś dla siebie i zawalczyć o własne szczęście.
Proszę, może mi pan pomóc?
Potem się okazuje nagle, że ona się w ogóle może zakochać. Nagle się okazuje, że spełnia się taki sen.
Widz się wzruszy.
To wszystkiego najlepszego.
Od tego są też takie filmy, żeby sobie i popłakać, i się pośmiać.
To jest na maksa romantycznie.